Two pills and I was rushing.
Hej, siemano, cześć, witam wszystkich, ja nazywam się Loczek i co powiecie na taką drobną odmianę? Para pa pa pa. Zobaczycie zaraz, jaki mam zestaw do tego A K czterdzieści siedem. Wiem, że F F A, ale, ale, ale... Celownik termalny, który naprawdę woła o pomstę do nieba. Bo jest straszny. trzy, dwa, jeden i po lewej stronie i po prawej zawsze ktoś jest. No chyba, że jest ósemka w lobby. Będę quickscopował. Masakra! Naprawdę będzie ciężko wygrać ten mecz z tym celownikiem. Patrzcie, mogę quickscopy robić. Teraz się modlić, bo tamten gościu nie miał yy, asasyna. Czyli syna dupy. Drugi co nie miał. No i trzeci. Łohoho! Raport! Kocham ten perk. <coughs> No to będzie śmiesznie, bo oboje się słyszymy. No i mamy kampera, który nic nie słyszy, ale wszystko widzi. Jak ja z tego przyceluję w złe miejsce, to ja kompletnie tracę. Ho, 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 ho! Śmiechu warte. Nie no, ten celownik nie jest zły. Tylko... No, definitywnie. Ludzie nie mogą używać asasyna, bo to się wtedy mija z celem. A że ta gra to jest Call of Duty Assassin trzy. Ho, ho, ho. Ho, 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 ten z tym raportem i A C R-em to kompletny tryhard. Ja tak grałem, ale było to rok temu.
A teraz zobaczmy, czy po prostu uda wygrać nam się ten mecz. Na razie gonią mnie definitywnie. Wywaliło, noż kurwa. Nie, nie rozumiem takich rzeczy. Nie rozumiem. <coughs> Dobra, to szukamy kolejnego lobby, nie? Ach, szkoda takich pierdół. Dobra, szybciej łączcie mnie. O, dobra, będziemy grali na arkadę, no ale wiecie co, ja sobie przerobię tego koła, bo na arkadę z tym celownikiem to będzie śmiechu warte. Dawać mi powiększone, dawać mi tłumik, wyłączymy tłumik i walniemy sobie celownik holograficzny. O tak dla odmiany. Okej. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie, jaki ranking lobby. Na! Na, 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 na. Bez sensu, chore to jest, że wywala z lobby. Bo wiecie, wam bym nie pokazywał tego i zacząłbym nagrywanie od teraz. No ale, no wiecie, level się ruszył. Czyli powinno znaleźć się to na YouTubie. Zobaczymy, jak ta broń... O Jezu, już widzę, że to wygląda jak czołg. <laughs> Dobra, odliczanie. trzy, dwa, jeden. Chociaż ten celownik definitywnie mi się kojarzy z serią Battlefield. Bam, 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 bam. Dobra. Crazy, crazy. Oni wszyscy na mnie lecą. Jak już wiele razy mm, wspominałem, nieużywanie tłumika. Oj. W wielu sytuacjach się opłaca. Dobra, już chyba dziesięć zero. Oj, oj, oj. Przeładuj. No nie mogę tego nazwać czymś luźnym. W ogóle nie panuję nad tym meczem.
No oni jak oni lecą do mnie, jakbym tylko ja istniał. Albo jakby to był mecz siedem kontra... kontra jeden, a ten celownik jest cholernie nie mój taki. Nigdy nie grałem z tym celownikiem w tej grze. Oj. Oh fuck, schyliłem się. Schyliłem się i był headshot. siedemnaście jeden, ale lipa. No, prosto miał celownik na mojej głowie. Szkoda, bo byłby fajny moab. No, P P dziewięćdziesiąt. Już wspominałem, że Arkaden tak się rozkojarzam. Ale trzeba spiąć wory i zrobić, co do nas należy. Hu, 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 widzę, że submachine guny się dobrały do mnie. A wtedy mogłem nie czekać na tego gościa. Po prostu mogłem wylecieć. Okej. Nie cofamy się. Wiedziałem, bo w innym miejscu nie mógł się pojawić. No nie. <clears throat> Leć, leć, leć. Na górze, na górze. Wiecie co, jak nie złapię ten kałach z tym celownikiem, <clears throat> to jest się w dupie. O, ilu ich tam było. Ostatni. Okej. Ten mecz mi się konkretnie podobał. A, naprawdę konkretny mecz. Ile mam już tego kałacha? Oj, strasznie powoli rośnie. Dobra. To teraz spróbowaliśmy sobie... Mm. W ogóle, jeżeli podoba wam się ten filmik, to klikajcie kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie, piszcie. Wszystko jest mile widziane, także fajnie było, abyśmy uzbierali ponownie sześćset kciuków w górę. Widzę, że ta seria wtedy jest jeszcze oglądana. I, i, i... A zobaczycie, co zaraz sobie wybiorę w kolejnym, w kolejnym meczu.
I myślę, że będzie to... Czekajcie, czekajcie, dodatki. <coughs> A walnijmy sobie celownik laserowy. I do tego czujnik pulsu. O, zobaczymy jak się spisze. Albo nie, albo tak. Albo tak. O, zagramy sobie tak. I zamiast granata weźmiemy sobie... He, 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 he. Nóż do rzucania. Zawsze z nożem są jajca. Nie chcę terminala, nie chcę terminala, la, la, la. I w ogóle zamiast perków... O, zrobimy sobie takie coś. Wyzeruj i tylko B S P. B S P i Osprey. O, i zobaczmy, co z tego wyjdzie. <laughs> Dobra, to są moje serie ofiar. B S P i Osprey. Chociaż mogłem samo B S P zostawić, bo to nie ma sensu, bo jakbym miał, wiecie, B S P samo to trzy, sześć, dziewięć i bym je dostawał w kółko. Tak walnę B S P za trzy i trzeba lecieć na Ospreya za osiemnaście. Będzie śmiesznie, naprawdę śmiesznie, jeżeli uda mi się wbić Ospreya. W szczególności, że no nie mam tych wszystkich specjalisty. trzy, dwa, jeden, ale zobaczymy, zobaczymy. Czy wy musicie wszyscy się mordować? Dobra. Ło, ho, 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 ho! Jeszcze U A V, chociaż mogłem go na razie nie puszczać. Ten kałach, gdy ma sensowny zestaw, to jest po prostu sensowna broń. Ło, ho, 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 kryj się, kryj się! Kurde, kosa! Ach, man. Szybko przeładuj. Okej. Dobra.
Chować się, chowaj się, przeładuj. Cholernie defensywnie gram.
Enemy care package incoming. U A V online.
Dobra, co się tu dzieje? Ło, ho, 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 prawie byłby Assault Moab. Nie, <laughs> jak on to klejnął.
Heads up, enemy U A V spotted. Enemy care package incoming.
Shit, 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 fuck shit.
Heads up, enemy U A V spotted. Heads up, enemy U A V spotted.
Hmm.
Heads up, enemy U A V spotted.
Kończ się meczu już, kończ się.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
Dobra.
U A V online.
Holender. No nie. <clears throat> Cholera, Type dziewięćdziesiąt pięć. Tam ktoś jest? Nie ma nikogo. Jakie wiadro z tego gościa. Jeszcze dwa fragi.
Heads up, enemy U A V spotted. U A V recon ready for deployment. U A V online.
Ła! Wiedziałem, wiedziałem, że go trafię. <laughs> Haha.
Dobra, trzydzieści do ośmiu, trzeba to sprężyć troszeczkę. Ale taki długi odcinek widzę dzisiaj nam się robi. Ale okej, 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 okej. Nigdy więcej nie beatboxuj, loczek. Mission czy lockdown? Na jakiej mapie ja się lepiej czuję? No obu się dobrze czuję. Dawać mi lockdown, na lockdown się szybciej, szybciej dzieje. <clears throat> Dobra, jeżeli podoba wam się ten odcinek, podoba wam się ten odcinek ogólnie, to klikajcie kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie, byłoby zarąbiście, jakbyśmy uzbierali <clears throat> tych kciuków sześćset. Pozdrawiam.